Wuder. <laughs> Na pozycję już. Kucaj gdzieś za tym albo czymś takim. O tu, żeby cię nie przyciągnął tak daleko czy coś. Rozumiesz?
Na razie to ja na niego strzelam.
Nie aż po co, kurwa, jak się blokuje.
Blokuje się jeden.
Srakorem tam jest po prawo. Kurwa, z łączonym mieczem idąc za amatorstwo jebane. Ja pierdolę.
Po prawej.
Co ty nie powiesz? Przyciągnął cię?
Ha! Nie przyciągnął.
Myślę, że nie. Wal go. Wal, wal, wal. No jest.
Idę na niego.
Parowaniami go już zajebałem praktycznie. Zajebiesz go tam na S?
Jo.
Bo ja już się za tego kolegę biorę, bo staminki, kurwa, ktoś nie ma.
Daj mi go dobić.
Proszę bardzo. <laughs> I nie zdąży się podnieść oczywiście.
Łatwo.
Ta jest dobra gra. No well. Schowaj się. Nas tu nie ma.
Patrz, idzie, idzie, idzie.
<laughs> Kurwa, macha mieczem, ja pierdolę. O mul. Daj mola. Kurwa mać, nie o to mi chodziło. Dobra, mola, mola. Kurwa.
Kurwa, ile HP?
Uważaj. Nie wiem, czy ten zużył duszenie, czy nie?
Tak, zużył na mnie duszenie.
Dobra. Rzut kutasem. Ojej, puść! Odepchnął mnie, kurwa, ja pierdolę. <laughs> O.
No kurwa, spierdalaj. Szmato jebana. Mol. Oj. O, zdechło ci się.
Aha!
Brawo.
Rzut kutasem. On nie miał staminy, więc myślałem, że pójdę w niego na pałę.
Zajebiście.
No tak. I rzucił mi
A mogę się ruszyć, No w powietrzu jeszcze hita dostanę, zjebana gówno gro, kurwa. Aha, no fajne zdolności, nie? Zdolności, abilities, kurwa. WD, ja pierdolę, WD, muszę grać, bo się nie poradzi. Hi, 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 kurwa, każdy rundę, hi, hi. Żyk. Oczywiście, kurwa, musiał zjebać, kurwa, ułom jebany, tak? No oczywiście, no. Cóż. Ech, bruch.
Gdzieś
Tylko, że ten mol, kurwa, nie zdąży zdechnąć.
Gdzieś on miał 86 HP, kiedy rzucił mnie mieczem.
No. No tak. No cóż. Mam przejebane bez sakoren, nie? Chyba, że staniemy sobie tu. I chuj. Zarzucić to porażenie trzeba będzie, nie? Jak ten.
No jestem za daleko.
Odpalasz to, czy nie? Kurwa mać.
Teraz.
No kurwa i nic nie zadziałało, spierdolę szmotu jebana. Zgona wale. No, dobra gra. Ja pierdolę, kurwa! Żyk. No i ty też. Kurwa jebana jasna strona, kurwa pierdolona. Coś pięknego, kurwa, nic. Porażenie nie działa, jasna strona i chuj. Kurwa mać.
Jakieś piąte levele nas spieprzają.
Nie, nikt nas nie rozpieprza, ta gra nas rozpieprza, kurwa, bo nic nie działa. Wali zdolność i giniesz w tym czasie, kurwa. Dobra gra. O tak, jak nie wziąłem, kurwa, strzelca, to jest ta pizda.
Ja pie...
No, co ja wziąłem? A, żabę. Dużo im zrobię, kurwa. Dzięki. Jasna strona, kurwa. Dobra, ja musimy zajać, jemu chuja zrobimy. Chodź szybko, szybko, szybko. To chujowe. Droida postawiła, kurwa, ale... No puśćcie coś może! Kurwa działać! Ile mam HP już, ja pierdolu! Żyk.
Też mam low.
S. W dupie to mam, nic nie robimy przez te 4,5 kurwa minuty i chuj. Niech se kurwa kutas lata. Chodź tu do środka, w dupie go mamy. Ja pierdolę, to jest kurwa gameplay, jasna strona, kurwa. Z gówno levelami, kurwa, muszę grać, jasną kurwa stronką, ja pierdolę, kurwa. I co zrobić, boba, boba, piu, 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 piu. Chuj ci w dupę, kurwa. Oj, se poleciał daleko, ojej.
Brawo.
O, piu, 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 piu.
Kurwa, chciałem mu Majtika dać, ale nie wyszło.
Jeszcze tam na górę możemy pójść w sumie na prawo, chodź. Czekaj, gdzie to było? A, tu. Dobra. Ja zapraszam, kurwa. Gdzie jest on? Jest bat. O, piu, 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 ojej, o, coś poleciał. Dobra, do tyłu. No, postacie jasnej strony i chuj, tak.
Tak, fajnie. Chodzi mi łeb.
Co chcesz zrobić? Nic mu nie zrobisz. No, a, moje nie działa, no ta. Piu, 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 do tyłu. W dupę nie chcę, kurwa, lata. Pipka, kurwa, jebana.
Oczywiście go nie zdążymy dojebać, nie i chuj. Dobra, w dupie. Do tyłu, chodź.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Gówno to da.
O. Chciałem mu pusza dać.
Jeszcze próbować odbijać w niego, ale to tam kurwa też do dupy. Push? Jest. S. No i chuj. <clears throat> No, także tego. Nie, ryjówę wiesz. Skurwa strzelcy, kurwa po prostu. Ja pierdolę. Podoba mi się, jak z Rakorem odpala dwójkę, to nieważne, że robisz przewrotkę, czy coś, zawsze dostajesz hita. Fajnie, fajnie. O tak, zajebiście. To Palputina ja może mieć w dupie, kurwa. Trzeba tylko gdzie oni pójdą. Jak pójdą gdzieś do środka, to średnio. Chodź, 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 chodź. Palpatine. No tak. Mindtricka mu daj, kurwa. Nie mam staminy już.
Ja też nie.
Skacz. Tu na statek możesz podskoczyć. Dobra. Dawaj go. A nie działa! No kurwa, ile jebanej kurwa staminy już, ja pierdolę po prostu. Chodź. Trochę bardziej do tyłu. Czekaj, czekaj. Fajne HP, zajebiste kurwa HP. Jebana kurwa jasna strona. Debil kurwa, no patrz.
Czy ja go mogę trafić?
Nie. Ja go już... No kurwa, wypierdoloj! Uważaj, uważaj, uważaj. Żyk. Nieśmiertelne ścierwo, jeszcze kurwa jak na pałę idą te downy kurwa jebane. Gdzie on jest tu? No wypierdalaj kurwo jebany śmieciu. No nic nie dostał z tej jebanej drugiej kurwa zdolności. Zjebana kurwa gra. Uciekamy. Kurwa jebany żyk, w pizdę zestrzel, kurwa jebany kutasie S. Chodź do środka, tam w prawo było wejście chyba, nie?
Czekaj, się chcę z nią podbijać.
Podbijaj kurwa, tam chuj. Gówno kurwa gra jebana. Miliard HP ci może wypierdoli kurwa, tak. Blok sekundy nie istnieje, zajebista nakin kurwa, tak. Ten co się broni kurwa mieczykiem przed kurwa setkami tysięcy kurwa droidów, chuj tam kurwa. Stamina out w sekundę kurwa, czemu nie?
Pierdalaj, kurwa, jeszcze ci kurwa pomacham, co jest kurwa kutasie jeban. Żyk. O, jedna pipka, wiesz, ojej.